No i siema, ziomaleczki, ziomale, witam XaNToRa na kanale, bo chciałem sobie przetestować tą grę w sumie, nie? No ale zanim ją w ogóle sobie przetestuję, to przecież jestem youtuberem, to wypadałoby nagrać, nie? Tylko z tego, co się orientuję, tutaj chyba mam złe ustawienia. Tylko gdzie tu są ustawienia dźwiękowe? Dobra. Na początku jest wybór gracza, one player. O, są opcje. Dobra. Opcje i... Nie wiem, czy mnie w ogóle dobrze słychać. Muzyka niech sobie będzie. I dźwięki też sobie niech będą. Muzyka jest całkiem przyjemna, ale niech to wszystko będzie na 30%, bo naprawdę nie wiedziałem, czy mnie było przed chwilą słychać. No bo ja wszystkie gry nagrywam gdzieś mniej więcej na 30, max 40% głośności. I tak to działa dobrze. Ok? Controls. Właśnie. Keyboard right side arrow keys. Keyboard right side arrow. To mi pasuje. Tak, to są strzałeczki. Dobra. Language. Ciekawe, czy można wybrać Polish. No to w takim razie już tylko zostaje English. Gorzej, jakbym zmienił w tej chwili na chiński. Kilometry. Tutaj to jest chyba, żeby mówili, tak? Niech se gadają. Speeches, nie będą dźwięki. Gadanie, sound, grafika. Za dużo tu nie ma, nie? Ale V-Sync powinienem mieć włączony. Anti-aliasing? To nie jest aż taka gra, żebym nie mógł mieć niewłączonego anti-aliasingu. Ok. I przetestujemy. Co to za gierka w ogóle? Ja ogólnie lubię takie gierki, wyścigi. Kiedyś na Amidze dużo, dużo grałem w Lotusa, w Jaguara. Nie wiem, czy w Jaguara przypadkiem nawet nie więcej. Chociaż nie, w Lotusa więcej. Lotus 1, Lotus 2, Lotus 3. Trzy części Lotusa wyszły na Amigę. Jaguara bardzo dużo też grałem. I to były w sumie dwie te gry wyścigowe na Amigę. I zobaczmy. Dalszy ciąg tu jest podróż World Tour. Czyli co? Podróż wokół świata albo podróż światowa po prostu, nie? Senna Forever to trzeba kupić. Ups. Aha.
10 zł. Nie, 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 nie. Nie bawię się w to. To już te pozostałe są do kupienia. Dobra, to podróż światowa. Tu bardziej klawiaturą się operuje. Myszką też mogę. Ale okej. Spacebar. Continue. Mogę wybrać, nie? Ale pierwsze wybiorę to, co było domyślnie, czyli San Francisco, spacja. Zdejmę sobie zegarek, bo mi przeszkadza, jak używam klawiatury grania. No i tu oczywiście nie mam do wyboru. Jest jedna trasa. Samochody, właśnie. Aha. Cruiser. Ten ma mniejszą prędkość, ale większe przyspieszenie. Większą sterowność. Dużo większą sterowność ten ma. Ten niebieski, nie? A tu nie mam. Bardziej mi, dla mnie, mi się wydaje, będzie pasował Infiniti. Bo ten cruiser ma mniej paliwa, gorsze sterowanie, gorsze przyspieszenie. Jedynie ma minimalnie większą prędkość i więcej nitro. Nie wiem, czy będę pamiętał w ogóle nitro używać. Dobra, go, go, go. Czyli ten samochód. Wolę, żeby był łatwiejszy do sterowania. Dobra. Strzałeczkami. Czyli strzałeczka do góry. O, wygląda to jak Lotus normalnie. Ja pierdzielę. Jak się nitro używa? Aha, spacja, dobra. Normalnie Lotus! Lotus 2023! Ja pierdzielę! Ale szał! Tylko nie umiem w to grać. Ja pierdzielę. Normalnie jakbym grał w Jaguara albo w Lotusa. Aha, nitro nie mam. Zużyłem 3 nitro. Ciekawe. O! Coś podniosłem. Tu jest do podnoszenia. A, bo to była benzyna. Benzyna może mi się kończyć. Dobra. Który ja jestem? 8. A nie, zakręt. Coś podniosłem. Nie wiem co. Ale ty, fajna gra, kurde. Jak ja naprawdę, jak ja wspomniałem o Lotusie i Jaguarze, nie myślałem w ogóle, że to będzie taka gra. Tego rodzaju. Poważnie. Przyrzekam. Że jak ja wspomniałem o Lotusie 1, 2, 3 i Jaguar, naprawdę nie wyobrażałem sobie, że to będzie tego rodzaju, właśnie tego typu, taka sama gra. W szoku jestem. Tylko w Jaguarze i w Lotusie nie było nitro do używania. To ta różnica... No oczywiście grafika była amigowa, nie?
Ale gra jest po prostu zerżnięta, tylko że jest grafika i FPS-y i wszystko jest dostosowane do roku tam 2023, nie? Podoba mi się ta gra. Kurde. Jeszcze pierwszy dojechałem? Poważnie? Wszystkich wyprzedziłem? A byłem ósmy, nie? Ja pierdzielę. O 2 sekundy wyprzedziłem drugiego. Nieźle. Nie no, jeszcze się przejadę, nie? Już wiem, jak grać, nie? To był pierwszy wyścig. 130 punktów zdobyłem. Ciekawe, czy coś zarobiłem, bo ja nie wiem. Space Bear. I muzyczka fajna, i gra fajna. Powiem, świetna. Dobra, to już raz przyjechałem, to już chyba nie ma sensu, żebym przejeżdżał. Bierzemy drugą trasę. Mam jakąś kasę, żeby upgrade instalować? Kolor? No, tylko kolor mogę zmienić. Który mi się najbardziej podoba? Niebieski. Dobra. I go. Na razie bez nitro, bo wpieprzę się w kogoś. I mam 3 nitro. I jak będzie bardziej swobodnie, to sobie użyję nitro. Bo tu jest ciasno na razie. Tak jakieś... Dobra, nitro. Ach ty kurde! Dupku ty! Pieprzy... Ja pierdzielę, jeszcze w kamień uderzyłem. Tu w tamtej trasie nie było kamieni. Ona była łatwiejsza. Ale ogólnie bardzo tęskniłem za takim typem rozgrywki. Po Amidze jeszcze po prostu melancholia amigowa mnie ogarnęła teraz. Nitro. Czwarty. Czwarty, piąty, czwarty. O ja pier! Ale jeden we mnie uderzył, tylko nie wyglądało wcale, żeby mnie przyspieszył. Gota roll. O, paliwo! Ominąłem paliwo. No. Trzeba uważać na te boki trasy, kurczę, żeby w kamienie nie wpieprzyć. Grrrman. Jestem trzeci, nie? Tak więc trzeba się trzymać blisko środka trasy, żeby w kamienie się nie wpieprzyć. Bo tam w jednym miejscu... O, pier!
Za bardzo też nie skręcać. Dobra, podniosłem paliwo, nie? Chociaż dojadę. <laughs> Ojej, co to było? Jakiś turbo? Nie wiem, ale dojechałem tylko trzeci. To trzeba by zrobić repetę, nie? Nie za bardzo zrobiłem tą... 18 na 20 tych tokenów. Właśnie, czy te tokeny są do ulepszania? Next. Nowy samochód odblokowany. No fajnie, ale w sumie to bym sobie powtórzył tą trasę, bo już ją znam trochę. I zobaczył, jaki samochód odblokowałem. Ten, bo ten tak, ten jest szybki, ten jest szybki, ten jest wolniejszy, ten ma sterowność. Ten jest tak jakby pośredni pomiędzy tym a tym, nie? No więc wypróbuję go. Tylko kolorek sobie zmienię, bo można. I go. Fajny niebieski, taki delikatny. Podoba mi się. Dobra. Zobaczymy, jak pójdzie tym samochodem. Co on tak zabuksował? Ghost? O nie, mogłem Ghosta wyłączyć. To jest wkurzająca rzecz. To jest poprzedni mój... Nie, no co ja robię? To jest poprzedni mój samochód, którym jechałem. Nie chcę Ghosta, ale nie wiedziałem, że to będzie takie coś. Muszę wyłączyć. Disabled Ghost. Dobra, dobra, tokeny podniosłem. Nitro. No sterowność może... Gorsza sterowność może tu się przydać na tej trasie, bo ja jak miałem za dużą sterowność i za dużo zakręt wchodziłem i o, już go, lepiej jechałem poprzednim samochodem i zbyt za dużą sterownością wpieprzałem się w te kamienie, nie? Ale widać lepiej jechałem tym wolniejszym samochodem. On był wolniejszy, a jakoś opier! I też wjechałem te kamienie tutaj. Pamiętam. No nie, nie jest łatwa trasa, dobra. Paliwko. Tokeny, za mało.
Nie mam nitro. Ma nitro jeszcze! O! Miałem nitro. Trzeba pamiętać o tych kamieniach, żeby w nie się nie wpieprzyć. O, właśnie. To był ten zakręt. Gościu, co ty robisz? Co on robił? Dobra, wyprzedziłem go. Jestem pierwszy. Minimalnie. Pięknie. Mi się wydaje ten samochód lepszy, nie? Sterowność, tamten miał za dobrą sterowność. I super. Pierwsze miejsce, tokeny. Właśnie jak te tokeny wydawać tak w ogóle? Właśnie nie miałem ulepszania samochodów. Może później to się odblokuje. In World Tour upgrade always coś tam pisało. In World Tour upgrade is always installed. Tak jakbym miał już upgrade'owane pojazdy na maksa? Nie przeczytałem całego komunikatu. Dobra, to jest Bliss Infinity Cruiser. Tu mam zablokowane samochody. O, sporo ich jest. Nawet nie przejeżdżałem. Aż za dużo. Dobra. Blissem pojadę. Ten ze skórka mi się podoba, niebieska najbardziej. Dobra, trzecia trasa, ostatnia i filmik nagrany, nie? Podoba mi się gra. Na wolny wieczorek, na rozkręcenie nerwów, na zmęczony, bo zmęczony jestem dzisiaj po Dniu Matki. No to tak bardzo przyjemnie nagrać taki materiał i rozkręcić się troszeczkę. Nitro, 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 tokenów trochę podniosłem. Tokenów trochę podniosłem. Mam jeszcze żadnych... O, co to było? O, nitro podniosłem. To sobie użyję od razu, bo może być kolejne. Tokeny. Zderzenie. Szósty na razie jestem. Bo tak zaczynam z dupy zawsze. Gdzieś na końcu. Trzeci. A nie było znowu nitro podnieść, nie? To taki bonus tutaj nie było jeszcze na żadnej trasie. U, ale zakręty. O, jeden token był. Paliwa trochę. Już drugi. To jest pierwszy gościu. Fajnie. Dobra, jestem pierwszy. A to już jak to się mówi? Zdublowany. Zdublowani goście.
Łatwa trasa, powiem, że druga była trudniejsza. Dużo trudniejsza była druga. Nawet nie wiem, czy pierwsza nie była łatwiejsza. To jest łatwiutka. Tylko, żeby samochody omijać dobrze. I pięknie. Nie no, że jak ktoś za dzieciaka, kurde, lubił na Amidze grać w Lotusa, Lotus Turbo Challenge się gra nazywała pierwsza część, Lotus 2, Lotus 3 i również Jaguar XJ990, to powiem, i bardzo lubił te gry i wspomina je z wielkim sercem, to powiem, że bardzo chętnie zagra w tą grę, bo to jest normalnie kontynuacja w współczesnych czasach tego. Więc no polecam, polecam, fajna gra. Polecam, polecam. Naprawdę sympatycznie jestem nierozczarowany. Tutaj. You unlocked, a nie, a. O, odblokowałem nowe ulepszenie pojazdu Dead Valley. Nowe ulepszenie pojazdu Dead Valley? Finish in upgrade race to upgrade all your cars. O co tu chodzi? Mogę tu jechać? No School and Spa. Dla wszystkich moich... A dobra, jeszcze pojadę tą trasę, bo jestem ciekawy, o co tu chodzi. Widać, że to jest łatwa trasa. Dosłownie prostokątna czy kwadratowa. Kwadratowa dosłownie. I nie wiem, o co w tej... A, jajku. Nie wiem, o co w tej trasie chodzi. Czy tu chodzi o ulepszanie pojazdu na tej trasie tylko, czy... O! No nie jest taka łatwa, bo są te skulsy jakieś na krawędzi, w które można wpaść. Czaszki jakieś. Po prostu zakręt w prawo, zakręt w prawo i żadna filozofia. Tylko żeby nie wyjechać za bardzo poza trasę, bo się najedzie na czachę. Już nie ma nitro. Na tej trasie nie ma dodatkowego nitro. Na tej jednej było tylko jedno. O, żeby za bardzo nie wyjechać. Lepiej się trzymać tej prawej strony, bo jednak zakręty są ciągle tylko w prawo. Auto trochę zjeżdża, nie? O, paliwa nie wziąłem. Trzeci. No, to tak. Tak sobie. No more! No more. Nie mam nitro, wiem.
Drugi. O, dobrze, że... Oj! Już drugi raz pieprzyłem. Teraz jeszcze zakosiłem mu zderzak. Nie będę pierwszy teraz. Ciężko by było. O, jeszcze mi informuje, żebym hamował, tak? Że powinienem hamować, tak? Dobra, trzeci. Widziałem, że słabo to przejechałem, bo dwa razy przywaliłem <laughs> w cudzysłowie w drzewo, w czachę. Choose an upgrade. O, ciekawe. O! Speed steering. To zwiększa prędkość i sterowność. To zwiększa nitro, czyli prędkość, no i nitro oczywiście, a to dodaje prędkość i przyspieszenie. <laughs> Sterowność powiedzmy. Prędkość i sterowność. Czyli to taka trasa do ulepszeń. Ciekawe. Mogę jeszcze raz? A tak z ciekawości zobaczę, czy mogę jeszcze raz. Installed suspension. Czy dostanę inne ulepszenie? Tak z ciekawości jeszcze pojadę, bo to tak przedłużę ten filmik, nie? <clears throat> Ale dobrze informuję, żeby hamować. Aj, gorzej mi idzie niż w tamtym poprzednim. Łaj, naprawdę hamulce potrzebne.
Dobra, ale ja już bym dojechał prawie drugi. Piąty. A to są zdublowani chyba. Wcale nie zmieniam pozycji. Dwa okrążenia jeszcze. Trzeci, dobra. Będę tak jak poprzednio. O, paliwo. Aj, aj, aj. Dobra. Wyprzedziłem swojego ducha chociaż. Drugi. Pierwszy! Ja pierdzielę. Bo hamulcy nie używam. A już prawie pierwszy dojechałem. Dobra, new record. No rzeczywiście lepszy. I co, znowu mam ulepszenie, czy już nie? Nie, to już zdobyłem. Dobra. No i tak, tu później Sequoia National Park, Los Angeles mogę sobie wybrać i pewnie dalej. W sumie tu mam tylko 3, aż w sumie, bo krótko gram, mam tylko 39%. Ja powiedziałem tylko, aż 39% kompletnej gry. Ale to nie jest świat, to jest sama Kalifornia. Czyli pewnie Kalifornię zrobię i będę robił następne państwo, tak? Dobra. Ale tak w ogóle to gra bardzo fajna. Kalifornia. A, tu jest Brazylia do odblokowania. Chile. Brazylia, w Kalifornii jestem. Hawaje. Japonia. Chiny. Indie. Emiraty Arabskie, Grecja, Islandia. No i tyle. Trochę tego jest. Może sobie w wolnym czasie będę grał w tą grę, bo bardzo lubię takie gierki. Rozumiemy się? No i tylko dajcie znać, czy chcecie filmiki z tej gry. To ja bardzo chętnie też będę nagrywał, a jeśli będzie zero komentarzy pod filmem, że nikt nie chce filmu z tej gry po jakimś czasie, bo sobie na razie nie będę grał w tą grę, tylko będę czekał na komentarze. Nie wiem, po tygodniu, po dwóch tygodniach naprawdę nie pojawi się żaden komentarz, że ktoś chce, żebym nagrywał tą grę, to będę miał w dupie i sobie przejdę tą grę po prostu sam, nie? A tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam, bo to widać jest tylko 3% gry przeszednięte. Tutaj piszę. I trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa! Tu, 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 tu. Pa!